Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. Jak już wiemy, ten kwiat od Harriet powoduje to, że możemy się zamienić w jelenia. Ale gdy mamy noc, jest jakaś druga i usiądziemy przy ognisku, ukazuje nam się kolejna opcja. I widzimy duchy zwierząt. Aha, czyli jak wstaniemy, to po prostu wszystko to nam znika. No cóż, ja miałem tylko jeden kwiatek przygotowany, więc teraz tego nie powtórzę, ale warto wiedzieć. Dajcie znać, czy jakieś inne zwierzęta wam tutaj wyskoczyły. No, ciekawe w sumie, ciekawe. Czyżby szykowali się na Halloween? No jest to zastanawiające. I w sumie też fajna taka ciekawostka. Więc myślę, że wam się podobało. Taki krótki, fajny odcineczek. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań. Trzymajcie się, cześć.